Dla nas Mieczysław Fogg.
Zaczyna się impreza, jeżdżą riksze, po prostu jak przystało, jak wtedy.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale to jest właśnie rok Mieczysława Fogga i to jest 120. rocznica jego urodzin.
Tutaj zaparkowały takie fury, po prostu.
Dzisiejsze wydarzenie jest właśnie poświęcone Mieczysławowi Foggowi, a poprowadzi tą uroczystość sam pan Michał Fogg, prawnuczek Mieczysława Fogga. Powitajmy go olbrzymimi brawami. Panie Michale, zapraszamy.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Bardzo się cieszymy, że tak licznie Państwo przyszli. Serdecznie z tego miejsca od razu na początku, żebym później nie zapomniał, chciałbym Pani Dyrektor serdecznie podziękować za zaproszenie Gminnemu Ośrodkowi Kultury, za wkład w organizację tej imprezy, za trud włożony w to, żeby się odbyła i przede wszystkim za to, że pani dyrektor ewidentnie ma jakieś chody, no nie wiem, albo bardzo głęboko pod ziemią, albo bardzo głęboko, bardzo wysoko w niebie i zamówiła nam przepiękną pogodę, która pozwoli nam się cieszyć dzisiejszą imprezą, która przeniesie nas do lat 20., lat 30., do początków polskiej muzyki rozrywkowej. Przed nami moc atrakcji, ale jak Państwo się pewnie zdążyli zorientować, nie tylko muzycznych. No, już za chwileczkę wystąpi tutaj wasz lokalny chór. Chór, drodzy Państwo, który wykona najwspanialsze pieśni. Będą również soliści występować, jak chociażby z światowej sławy tenor pan profesor Jan Zakrzewski. Chór pod dyrekcją Dariusza Borkowskiego-Kieł. Za chwileczkę pojawi się chór miasta Grójec, ale to nie tylko. No, jako wisienka na torcie w drugiej części koncert zespołu Warszawska Orkiestra Sentymentalna, zespołu, który specjalizuje się właśnie w odświeżaniu, pokazywaniu w swoich interpretacjach właśnie tych przebojów z lat 20., lat 30., a między występem chóru a występem zespołu nie lada gratka, ponieważ odbędzie się retro potańcówka, którą poprowadzi pan Tomasz Koncao, również związany tutaj z okolicą, ponieważ od wielu, wielu lat zamieszkuje, no, można powiedzieć szeroko pojęte okolice Grójca. Do tego będziemy mieli wspaniałych instruktorów tańca, pana Kamila z małżonką, którzy gdzieś tutaj o, tam machają właśnie, też pięknie wystylizowani, którzy będą doszkalać Państwa w tańcach, które popularne były w międzywojniu. Slow foxy, foxtroty, walczyk przede wszystkim, szanowni Państwo, ale do tego jeszcze wiele atrakcji, można powiedzieć, stacjonarnych. Tutaj po mojej lewej stronie widzą Państwo już prężnie działającą fotobudkę. Tam oczywiście zapraszamy do tego, żeby do domu wrócić z jakąś pamiątką z dzisiejszego wieczoru. Bliżej sceny zabytkowe samochody. No, ten tak zwany garbus to pewnie jeszcze wiele z Państwa pamięta, jak normalnie jeździły po ulicach. Natomiast stary przedwojenny Fiat to już naprawdę relikt motoryzacji. A po drugiej stronie, drodzy Państwo, przedwojenne rowery. Nawet widzę, że porusza już się ryksza, więc można się przejechać taką właśnie rykszą. Tutaj specjalista od tych rowerów oczywiście o wszystkim poopowiada. I drodzy Państwo, wystawa. Wystawa pod tytułem 21, której bohaterami są uczniowie Zespołu Szkół Specjalnych imienia księdza Jana Twardowskiego w Grójcu, przebrani właśnie w stroje z epoki retro. Wernisaż tej wystawy odbył się w Grójeckim Ośrodku Kultury w czerwcu tego roku, a inicjatorami są nauczyciele z tego właśnie zespołu szkół w Grójcu, a autorem fotografii jest pan Łukasz Wykrota. Do tego, o to nie koniec, drodzy Państwo, powinniście znaleźć gdzieś, mój wzrok może już tak daleko nie sięga, retro monidło. Kolejna możliwość zabrania ze sobą jakiejś pamiątki z tego dzisiejszego wieczoru. No i oczywiście najdalej od sceny oddalona kawiarenka również w stylu retro, więc zapraszamy na kawę, herbatę, ciastka i inne smakołyki.
Jak się jeździ? Fajnie? No to fajnie.
Oczywiście ala lata 20., lata 30. A teraz już przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do muzyki. Jeszcze zanim zaczniemy muzykę, chociaż może nie, bardziej ciekawe historie dotyczące samej osoby Mieczysława Fogga, bo to w końcu z okazji, jak wspomniała pani dyrektor, jego 120. rocznicy urodzin dzisiaj się tutaj spotkaliśmy. Stąd też tytuł imprezy to ostatnia niedziela i mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia niedziela z muzyką retro w Grójcu, a wręcz przeciwnie, dopiero pierwsza niedziela w Grójcu z takimi koncertami. Mamy też dla Państwa pewną rywalizację. Będziemy tutaj bardzo bacznie podpatrywać przebrania z epoki, no i potem oczywiście te, które wybierzemy, nagrodzimy, jak to w konkursach bywa, a do tego podczas naszej retro potańcówki z pomocą, a właściwie pod okiem naszych wspaniałych instruktorów tańca wybierzemy również najlepszą parę taneczną.
Dlaczego, drodzy Państwo, Grójec i Mieczysław Fogg? Odpowiedź jest prosta. Niedaleko stąd, dosłownie 10 minut drogi samochodem w miejscowości Prace Duże, Mieczysław Fogg już od lat 40. posiadał taki domek letniskowy, tak zwaną daczę, na której spędzał każdą właściwie wolną chwilę. No niestety w życiu tak zapracowanego artysty, który tak dużo podróżował i 60 lat występował na scenie, tych chwil było niedużo, ale tak jak mówię, każdą możliwą wolną chwilę właśnie spędzał tutaj w okolicznych lasach. Także serdecznie Państwa zapraszamy do wysłuchania. Jako pierwszy wystąpi chór, drodzy Państwo. Chór, jak wspomniałem, pod dyrekcją pana Dariusza Borkowskiego-Kieł. Zapraszamy serdecznie chór miasta Grójec na scenę. Powitajmy ich wielkimi brawami.
Dzień dobry. I brawa teraz. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa. Oczywiście chór też będzie dzisiaj na scenie, ale zaczynamy skromnie, zaczynamy od solistów. Z tego względu, że w Grójeckim Ośrodku Kultury nie tylko mamy chór, ale mamy i solistów. Ci soliści też są częścią tego chóru. I taki mieliśmy pomysł na ten koncert, żeby zacząć skromnie. Szkoda, że nie mamy gdzie siedzieć, ale to dobrze, będziemy mogli poprawnie wszyscy razem śpiewać, bo my Państwa dzisiaj rozśpiewamy. Takie jest nasze zadanie, bo później będzie ta impreza się coraz bardziej i bardziej rozwijać. Mamy dużo piosenek, które na pewno Państwo znają, nie tylko z czasów retro, ale również z lat 50., 60., 70., 80. Jako pierwsza wystąpi znana Państwu na pewno Edyta Czupa i wykona dla nas piosenkę Na pierwszy znak z repertuaru Hanny Ordonówny. A przy fortepianie albo tym pięknym Rolandzie zagra Mateusz Wojakowski. Przywitajmy ich wielkimi brawami.
Dzień dobry Państwu. Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, właśnie ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wkrada w sen, złoty sen. I tylko oczy zamglone pokaż, wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wkrada w sen, złoty sen.
I tylko oczy zamglone pokaż. Wtedy na pewno już wiem, że kochasz. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lek, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wkrada sen za ten sen.
To była Edyta. Proszę Państwa, my tutaj troszeczkę tak powiem szczerze, że ten koncert nasz i nasz w ogóle program to jest jedna wielka improwizacja. Dlatego, że jak dostałem informację, jakie utwory będą śpiewane, to zaskoczyli mnie, bo sobie myślałem, jak ja będę przeprowadzał Państwa przez te utwory, żeby by ta koncentracja była sukcesem.
Dobre, no piękne, piękne nawiązanie, no po prostu.
Do tej pory tego nie wymyśliłem. Ale kontynuując, kolejną naszą wokalistką będzie Aleksandra Maliszewska i wykona ona dla nas utwór z repertuaru Edith Piaf. Czy ktoś z Państwa kojarzy tą francuską wokalistkę? Ręka do góry. Brawo! Wielkie brawa dla nas, wielkie brawa, kochani. Musimy trochę poklaskać, dlatego że dzisiaj przed nami będziemy klaskać. Dlaczego? Dlatego, że w naszej sekcji instrumentalnej mamy pianino, mamy wokal, ale nie mamy perkusji. Dlatego, że perkusją będzie cały Grójec w dniu dzisiejszym. Czy możemy się tak umówić? Czy możemy się tak umówić? Dobra, no to wielkie brawa dla naszej żywej perkusji. O Boże, w niedzielę nic nie po obiadach to się powinno super klaskać. Dobrze, szanowni Państwo, Aleksandra Maliszewska, Non je ne rada rien.
Dzień dobry Państwu.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien comme foi, ni le mal. Tout ça m'a égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est pas hier, pas hier. Oubliez, je me fous du passé. Avec mes souvenirs, j'allume les feuilles, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer l'amour avec l'autre mollo, balayer pour toujours. Je repose zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien comme une fois, ni le mal, tout ça m'est égal. Non, rien de rien. Non, Je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Avec toi.
Dziękuję bardzo.
Ja